Zapraszam na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy do FIFA szesnaście, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kod Wojtas dostaniecie cztery procent zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Nie wiem nawet od czego zacząć, a więc wyszła niebieska karta lewego obrońcy, który ma lepsze statystyki na karcie niż legenda Roberto Carlos. To będzie bardzo ciekawa recenzja, także zapraszam do oglądania. Miguel Layún ma tak nieprawdopodobne atrybuty fizyczne i psychiczne, że ciężko to skomentować. Wszystko oprócz siły fizycznej jest na poziomie osiemdziesięciu albo wyżej i całościowo robi to piorunujące wrażenie. Patrząc na umiejętności piłkarskie, zaczynam się zastanawiać, czy to aby na pewno jest lewy obrońca, czy też pomocnik, skrzydłowy albo napastnik, bo te statystyki są tak dobre, że aż trudno uwierzyć w to, że Meksykanin gra na lewej obronie. Okej, to tyle jeśli chodzi o cyferki na papierze i zapraszam was teraz serdecznie do właściwej recenzji. To może zacznijmy od tempa. Tutaj jest bardzo dobrze, to jeden z najszybszych lewych obrońców w grze, przynajmniej wśród złotych kart. Dogania najszybszych skrzydłowych, dlatego wpisuję tutaj plus. pięć gwiazdek słabszej nogi to świetna sprawa w przypadku lewego obrońcy, który jest prawonożny. Dzięki temu nie musicie się martwić, którą nogą wrzucacie piłki, strzelacie albo podajecie. W samej defensywie Meksykanin spisuje się w zasadzie perfekcyjnie. Odbiór piłki jest świetny, podobnie zresztą sprawują się wślizgi. Do tego jego przechwyty piłki są znakomite, często pojawia się znikąd i zabiera piłkę, no i jego krycie również nie pozostawia żadnych zastrzeżeń, jest po prostu bardzo dobre. Ustawienie się na pozycji jest wręcz idealne, pomaga w obronie, pomaga w ataku, zawsze jest tam, gdzie powinien być. Chcecie wrzucić piłkę? Nie ma problemu, dośrodkowania są celne i nic nie stoi na przeszkodzie wykonywać nim chociażby rzuty rożne, a oprócz tego trzeba jeszcze wymienić genialne, krótkie i dalekie podania. Można nim robić dalekie przerzuty piłki, to jest po prostu niesamowite, jak uniwersalny jest ten zawodnik. Dribbling to kolejna perełka, świetnie radzi sobie w ofensywie i potrafi okiwać nawet obrońców wysokiej klasy, a na pewno pomaga w tym zwinność, która jest niemożliwa. To jest po prostu niewiarygodne, że on się tak szybko obraca, dosłownie robi to błyskawicznie, dzięki czemu można chociażby samą zmianą kierunku omijać rywali. Kontrola piłki to solidny poziom, dobrze przyjmuje piłkę po podaniu, rzadko kiedy coś mu odskakuje. Kolejna rzecz, którą omówię, to siła fizyczna. Jedna z niewielu statystyk odstająca od reszty, ale nie martwcie się, uważam, że jego siła jest przyzwoita. Potrafi się przepychać i chociaż nie jest to żaden czołg, taki rezultat w przypadku bocznego obrońcy jest wystarczający. Nie zawodzi agresja, nie jest może jakaś specjalnie wysoka, ale całkiem dobra, więc nie uświadczycie sytuacji, w których Layún będzie odpuszczał sobie walkę o piłkę. No i kolejna niesamowita rzecz w jego przypadku to równowaga, praktycznie w ogóle się nie wywraca, a nawet jeśli, to przeważnie jest wtedy faulowany. Fajnym bonusem jest jego skoczność, nie jest on zbyt wysoki, ale przynajmniej skacze wysoko i od czasu do czasu nawet uda mu się wywalczyć jakieś główki, co może nas potencjalnie uratować przed utratą bramki, ale mówię tutaj jedynie o wybijaniu piłek głową, bo sama jakość główek to kompletna lipa, ale przecież nikt nie wrzuca piłek na bocznego obrońcę z myślą o zdobywaniu goli głową. Wykończenie w polu karnym jest na tyle dobre, że z powodzeniem mógłby grać jako napastnik. Idąc dalej, siła strzału to rewelacja, ekstremalnie mocna, łamie bramkarzom ręce. Tak samo zresztą podobały mi się strzały z dystansu, są bardzo celne i mogą narobić niezłego zamieszania, a oprócz tego uderzenia finezyjne to też wysoka półka. A więc w kwestiach strzelania macie ogrom opcji, czego nie można powiedzieć o wielu napastnikach. To jeszcze nie koniec zachwycania się tym graczem. Musicie też wiedzieć, że jest on nie do zajechania, to znaczy jego wytrzymałość wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć, Czyli oznacza to, że będzie biegał na pełnych obrotach praktycznie do dziewięćdziesiątej minuty. Jeśli chcecie nim wykonywać rzuty wolne, to nie widzę w tym żadnego problemu. Możecie strzelać na siłę albo używając podkręcenia. W obu przypadkach można bez problemu zdobyć bramkę. Jeśli czekacie z niecierpliwością na wady, to muszę was rozczarować. Nie znalazłem żadnych, dlatego omówię teraz cenę. Pecetowcy zapłacą mniej więcej sto tysięcy monet, posiadacze PlayStation trzy sto piętnaście tysięcy, Xbox trzysta sześćdziesiąt to sto dwadzieścia pięć tysięcy, na PlayStation cztery będzie trochę więcej, bo sto trzydzieści siedem tysięcy, a najdrożej jest na Xbox One, bo aż sto osiemdziesiąt jeden tysięcy. Podsumowując, Miguel Layún to prawdopodobnie najlepszy lewy obrońca w grze. Nie jestem w stanie tego stuprocentowo stwierdzić, bo nie grałem ani Team of the Year Marcelo, ani Team of the Season Filipe Luisem. Musiałbym też sprawdzić Roberto Carlosa, ale niestety nie mam Xboxa One. W każdym razie pytanie nie powinno brzmieć, czy warto go kupić, tylko na jaką pozycję go dać, bo teoretycznie pasuje wszędzie. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem dawania obrońcy na napastnika, ale jeśli macie taką ochotę, to nie widzę przeszkód, bo powinien się na tej pozycji bez problemu sprawdzić. Wcześniej recenzowałem Team of the Year Daniel Alvesa i wiem, że to prawy obrońca, ale Team of the Season Layún to poziom nieco wyższy od Brazylijczyka. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podobała, to zostawcie łapkę w górze albo napiszcie komentarz pod tym filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!